Siemaneczko, z tej strony trener Siwy. Dziś wraz z moim zawodnikiem Baką pokażemy kontrę na kontrę na front kick. Ostatnio z Jędrzejem Pakolem pokazaliśmy techniczkę, jak wybronić tutaj i wykorzystać front kick przeciwnika. Daj mi lewego fronta. Hopa. Daj prawego. Hop. Najprostsze zbicie, potem był low kick. Ba. Ok? A teraz zrobimy kontrę na kontrę. Normalnie takie szybkie szachy. Słuchajcie, ja atakuję na przykład lewym front kickiem. Pamiętajcie, w kickboxingu, jeżeli jest to walka sportowa, bijemy tą częścią rękawicy, a poza ringiem walimy tą. Pamiętajcie. Jeśli chodzi o sam back fist, nakręcimy kolejny odcineczek. Na dzisiaj chyba to wszystko. Wiecie, co macie robić. Widzimy się w następnym odcinku.